Witam wszystkich serdecznie w odcineczku, w którym ogłoszę wygranego konkursu, który odbył się na kanale. Filmik, jak widzicie, tutaj jest nagrywany o 10:24, a on dopiero pojawi się o 16:00, bo dopiero wtedy będę dał rady mniej więcej być w domu. I na wstępie mówię, osoba, która wygra, dostanie dzisiaj bądź maksymalnie do jutra pieniądze. PaySafeCarda dokładnie, bo obecnie w danej chwili nie będzie mnie w domu, więc jeśli nie dałbym rady załatwić PaySafeCarda dzisiaj, to nagroda będzie jutro, spokojnie, nie martwcie się. Ale dzisiaj omówiłem, ogłoszę zwycięzcę. O 11 pojawi się wynik tego konkursu napisany dokładnie na Discordzie, a o 16 filmik, tak jak mówiłem. No i dobra, jak to będziemy losować? No to tak, mamy tutaj osóbki. I tutaj policzę, ile tych osóbek jest i wpiszę na random i będziemy losować to na random orgu. Tylko pierwsze muszę policzyć osóbki. Ile to jest osóbek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 3, 6, 3, 7, 38 osóbek. Dobra, widzowie, 38 osób jest, więc teraz przejdźmy na random orga. Wpisujemy 38 osóbek jest. I oczywiście losujemy od pierwszej osoby do 38 i osoba, która wypadnie, na przykład tutaj powiedzmy numerek 14 na przykład, albo tam nie wiem, obojętnie jaki, to wtedy będziemy od góry losować osóbki, w sensie losować. Każda osoba ma tutaj swój numer, tak? Osoba, która napisała pierwszy komentarz, ma numer 1, tak? Wiecie, po kolei tam jest. No i dobra, wylosujmy. Wielka, wielka chwila, wielka chwila. Sprawdźmy, sprawdźmy. Numerek 8. Dobra. I zobaczmy, kto jest numerem 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wojownik Shaolin, gratuluję wygranej. Tutaj już piszę do wojownika Shaolin. Witaj. Napiszę tutaj witaj. Cześć. I tutaj napiszę mu wiadomość i za chwilę wam pokażę. No i dobra, widzowie, tutaj właśnie napisałem już wiadomość, już wysłałem wojownikowi Shaolin, żeby po prostu odpisał na tę wiadomość. Tak naprawdę co on musi zrobić? No właśnie odpisać na tę wiadomość. <laughs> No i wysłać screena, że subskrybuje mój kanał. No i oczywiście tutaj, jak widzicie, jeśli nie odpiszę do godziny 12 kolejnego dnia, czyli dokładnie 1 września, to niestety będę zmuszony losować kolejny raz, tak jak to było na filmie tutaj. Musicie mi zaufać, jeśli on nie odpowie, to wylosuję kolejną osóbkę w identyczny sposób i spokojnie <laughs> nie będzie żadnych oszustw, ani nic takiego. <laughs> Ale mam nadzieję, że odpisze wojownik Shaolin, bo to by byłoby smutne, kiedy by wygrał i nie odpisał niestety. No i to tyle tak naprawdę. Zapraszam do kolejnych konkursów, które się pojawią w przyszłości, bo na razie przez jakiś czas nie będzie, chyba że wbijecie pewne progi na kanale bądź na Discordzie, ale to o tym nie będę mówił. No i to tyle. Ja wszystkim dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć i pa.